W poradniach specjalistycznych pracuje dwadzieścia poradni, dwa gabinety U S K, y, dziecięcy i dla dorosłych, dwie, y, pracownie mamy prób holterowskich, również dziecięcą i dla dorosłych, gabinet E E G i gabinet zabiegowy, który pracuje dla potrzeb całej przychodni. W przychodni pracuje dwadzieścia pielęgniarek, osiem rejestratorek, dwóch gipsiarzy oraz jeden ratownik medyczny. Do poradni tych zapisujemy pacjentów na terminy. Prócz poradni chirurgicznych, gdzie pracujemy codziennie od godziny ósmej do godziny czternastej i pacjenci przyjmowani są na bieżąco. Dziennie przyjmujemy około sześciuset pacjentów. W ubiegłym roku przyjęliśmy ponad sto dwadzieścia tysięcy pacjentów w przychodniach, a w tej chwili w rejestrze mamy już ponad sto pięćdziesiąt.